Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. podobieństw między wydarzeniami w Gruzji a na Ukrainie, możliwości przejścia Rosji na katolicyzm czy umów między Polską a Stanami Zjednoczonymi.
Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Tomasz Dworczyk pyta, czy obecna sytuacja na Ukrainie może być w jakiś sposób analogiczna do tej z Gruzji 2008 roku? No nie, nie, dlatego że Gruzja w 2008 roku to była samowolka. Wprawdzie linia propaganda Abteilung jest taka, że to Rosja napadła na Gruzję, ale prawda była taka, że to Gruzja pierwsza zaczęła, napadając na Osetię Południową, a tam Osetia Południowa poprosiła Rosję o udzielenie bratniej pomocy. Rosja oczywiście skwapliwie tej bratniej pomocy udzieliła. Armia gruzińska stamtąd uciekła i droga do Tbilisi stała otworem, ale francuski prezydent Nicolas Sarkozy przekonał Putina, że lepiej nie przeciągać struny, żeby tutaj nie komplikować stosunków międzynarodowych, więc w pewnym momencie wojsko rosyjskie się zatrzymało, dzięki czemu do Tbilisi mógł przylecieć prezydent Lech Kaczyński i tam wygłosić płomienne, a nawet uważane przez niektórych za profetyczne przemówienie i w ten sposób przejść do historii. Tymczasem na Ukrainie jest zupełnie co innego. Na Ukrainie Rosja prowadzi wojnę z Sojuszem Północnoatlantyckim, który prowadzi tę wojnę zgodnie z zasadą, że najlepiej się prowadzi wojnę cudzymi rękami, prowadzi wojnę z Rosją. O zaangażowaniu Sojuszu Atlantyckiego świadczy o tym to, że przekazuje Ukrainie broni, to w ogromnych ilościach. Jeśli dobrze pamiętam, to na samym początku wojny, po rosyjskiej inwazji na Ukrainę, Stany Zjednoczone przekazały Ukrainie broń wartości prawie 3 miliardów dolarów, a inne kraje NATO też tę broń przekazywały, chyba z wyjątkiem Węgier, jeśli dobrze pamiętam. Więc widać wyraźnie, że NATO nie jest zaangażowane na Ukrainie tylko w działania militarne, natomiast we wszystkie inne jest. W Gruzji tego nie było, dlatego sytuacja w Gruzji wyglądała całkiem inaczej. Pan Wojtek Reichel Po śmierci Putin trafił oczywiście do piekła, ale za dobre sprawowanie mógł jeszcze raz wrócić na ziemię. Idzie do baru, zamawia 100 gramów wódki i pyta barmana: Krym nasz? Nasz, odpowiada barman. A Donbas nasz? Nasz. A Kijów? Też nasz. Dobrze, dobrze, wypił wódkę. Ile płacę? 100 hrywien. Realny to według pana scenariusz? No, <laughs> myślę, że bardziej prawdopodobny scenariusz to jest taki, że Donbas to oczywiście <laughs> może być nasz, natomiast Kijów to niekoniecznie. To zresztą teraz właśnie wojska rosyjskie tak jakby odstępowały od oblężenia Kijowa, co wśród komentatorów budzi niepokój, że to jest jakiś trik. Natomiast wydaje się, że na wschodzie i na południu Ukrainy właściwie Rosja jest bardzo blisko osiągnięcia tych celów, które sobie postawiła, to znaczy skontrolowania tych uprzemysłowionych wschodnich okręgów ukraińskich na Zadnieprzu i odcięcia Ukrainy od Morza Czarnego. To jest, no nie powiem, że w zasięgu ręki, ale prawie w zasięgu ręki i bardzo możliwe, że tam nastąpi ofensywa wojsk rosyjskich, a to, z czym mamy do czynienia, to jest przegrupowanie. Także według mnie to w Moskwie hrywny jeszcze na razie nie będą stosowane. Co więcej, paradoksalnie dzięki sankcjom, jakimi obłożona została Rosja, to rubel się umocnił. No, proszę Państwa, mamy do czynienia ze zjawiskami, które się nie śniły filozofom. Pan Marcin Marcin. Od kilku tygodni cały świat z zapartym tchem obserwuje tytaniczne zmagania Ukraińców z najeźdźcą. Ukraińcy czasem koloryzują zwycięstwa, żeby podnieść morale swoich wojsk, a prezydent Ukrainy grozi, że Putin i Ławrow skończą w Hadze. Załóżmy, że Ukraina ostatecznie przepędzi ruskich ze swoich ziem, to jak wyobraża pan sobie realną możliwość wtrącenia Putina i Ławrowa do ciemnego lochu w Hadze? A przede wszystkim jak dostarczyć ich przed oblicze niezawisłego Trybunału Haskiego? Przecież na pisemne wezwanie się nie stawią. No oczywiście, że nie stawią, tym bardziej, że Trybunał Haski takiego pisemnego wezwania wobec nich nie wystosuje.
Podobnie jak nie wystosował w swoim czasie pisemnego wezwania do prezydenta USA, które tam zamierzał Trybunał Haski prowadzić śledztwo w sprawie zbrodni wojennych Stanów Zjednoczonych w Afganistanie. Ale ani Stany Zjednoczone, ani Rosja nie poddały się jurysdykcji Trybunału Haskiego, więc dlatego wydaje mi się, że taki scenariusz jest całkowicie niemożliwy. Pan Mikołaj Matuszczak, bezcenny panie Stanisławie, którego mądrości, przenikliwe analizy nie podlegają inflacji, oto po długiej przerwie jedno albo więcej pytań, jeszcze nie wiem. Czy uważa pan za prawdopodobne, że zimnego ruskiego czekistę do wojny podpuściły USA w porozumieniu z Chinami w celu ostatecznego rozwiązania kwestii rosyjskiej i eliminacji nieprzewidywalnego gracza rozbiorów bądź rozbicia dzielnicowego Rosji i ustanowienia granicy stref wpływów na przykład na Uralu? No nie, ja uważałem, że prezydent Biden mógł, że tak powiem, wypuścić zimnego ruskiego czekistę Putina do tego, żeby spróbował wziąć sobie Ukrainę, bo jak pamiętamy, wielokrotnie prezydent Biden publicznie oświadczał, zanim jeszcze cokolwiek się zaczęło, że Stany Zjednoczone będą broniły obszaru NATO, a Ukraina do NATO nie należy, więc wyglądało to, czy mogło wyglądać to jako zachęta. Natomiast wykluczam całkowicie tutaj porozumienie amerykańsko-chińskie, chociażby dlatego, że właśnie dzisiaj, kiedy tutaj to mówię, minister Ławrow poleciał do Pekinu i tam spotkał się ze swoim odpowiednikiem i już się ukazał wspólny komunikat, że obydwie strony będą wspólnie walczyły z próbami narzucenia hegemonii, więc to widać wyraźnie, że to nie zmierza do rozbioru Rosji i ustanowienia granicy na Uralu, tylko do zgodnego przeciwstawienia się Stanom Zjednoczonym. Jak będą wyglądać stosunki polsko-rosyjskie po nawróceniu się Rosji na katolicyzm? No ja myślę, że to nie ma co na to liczyć. Takie nadzieje Takie nadzieje rozbudzane były w papieżu podczas wojny rosyjsko-polskiej za króla Stefana Batorego o Inflanty. No i Iwan, który tam trochę się obawiał, czy przypadkiem tej wojny o Inflanty nie przegra, czy w ogóle czy gorzej nie będzie, to zaczął dawać do zrozumienia, że on chętnie by przeszedł na katolicyzm, tylko żeby tutaj Stolica Apostolska powstrzymała Polskę przed tam jakąś eskalacją tych działań wojennych. No i Stolica Apostolska wysłała do króla Stefana Batorego ojca Possevino, jezuitę, i jak ktoś z Państwa pamięta obraz Jana Matejki Batory pod Pskowem, no to tam może zobaczyć ojca Possevino na tym obrazie obok króla Stefana Batorego. Ale kiedy już się okazało, że nie jest niebezpiecznie, to oczywiście Iwan Groźny ani myślał przechodzić na katolicyzm, a ojca Possevino, który tam czynił mu gorzkie wyrzuty, bo on jego wizytował, to mało pałką nie zdzielił, <laughs> ale się w ostatniej chwili zmitygował. Także myślę, że prawdopodobieństwo przejścia Rosji na katolicyzm nie jest duże i być może dobrze, bo gdyby tak było, to bardzo możliwe, że no, Rosja by musiała zostać jakoś za to wynagrodzona. I kto wie, czy <laughs> właśnie my nie bylibyśmy tą nagrodą, więc lepiej już, żeby zostało po staremu wszystko, bo to by stanowiło ryzyko. Pan Marcin Marcin. Drogi panie Stanisławie, wojna trwa, w związku z czym każdy codziennie śledzi informacje z teatru działań. To, co ja obserwuję, to niespotykana aktywność naszych umiłowanych przywódców, jak nakręceni praktycznie każdego dnia są w innym miejscu Europy, nagabując liderów do pomocy militarnej Ukrainie i prowadząc krucjatę przeciw Rosji. Byli już chyba w każdym parlamencie naszego kontynentu. Jak pan ocenia to wychodzenie przed szereg naszych władz i co chcą tym osiągnąć? Zachowują się, jakby wierzyli, że formują koalicję antyhitlerowską, tylko co będzie miała z tego Polska? No Polska nic z tego nie będzie miała. Jak dotąd aktywność naszych umiłowanych przywódców, którą pan tu opisuje, doprowadziła do tego, że rozleciał się trójkąt Wyszehradzki, znaczy tak, Grupa Wyszehradzka się rozleciała.
No <laughs> więc to niewątpliwie jest na rękę Niemcom, a nie Polsce, bo Polska była zainteresowana i odgrywała pewną ważną rolę w Grupie Wyszehradzkiej, no ale ona już nie istnieje, dlatego że PiS zerwał stosunki, zerwał współpracę z węgierskim premierem Viktorem Orbanem z powodu tego, że on się nie poddaje tej wojennej gorączce, tylko po prostu dba o interesy własnego kraju, a nie karmi się jakimiś postjagiellońskimi, jak to mówił Aleksander Smolar, postjagiellońskimi mrzonkami. Pan Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, mam takie oto pytanie. Ceny paliw na stacjach benzynowych wariują jak nigdy dotąd. Litr diesla kosztuje już ponad 1 zł drożej niż droższa w produkcji benzyna, bo wiadomo, wojna, bo zimą spala się dużo ropy, ale mamy już przecież wiosnę, a nie widać tego na stacjach benzynowych. Jak pan sądzi, gdy wojna się skończy, oby jak najszybciej, czy ceny powrócą do normy sprzed wojny? Bo ja mam wątpliwości. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No proszę pana, militaryści mówią tak: korzystajmy z wojny, bo pokój będzie straszny. Dla naszych umiłowanych przywódców ta wojna to jest prawdziwy dar niebios. Proszę pana, proszę sobie wyobrazić, że wojny nie ma, a ceny ropy i benzyny na stacjach wariują, tak jak pan to opisuje. No trzeba by to było jakoś wyjaśnić. Trudno by było wszystko zwalić na Donalda Tuska. A jeszcze z drugim zjawiskiem mamy do czynienia, mianowicie rząd korzysta z wojny na całego, bo już usunął wszystkie hamulce własnej hojności. Rozrzuca pieniądze na prawo i lewo, <laughs> tam tarcza antyputinowska, uchodźcy i tak dalej, no skutki w pewnym momencie się tego objawią, ale naczelnik państwa i jego komanda liczy na to, że uda się wszystko zwalić na karb wojny, no i wtedy nikt nie będzie miał pretensji do Prawa i Sprawiedliwości, a zwłaszcza ci, którzy tam dostaną trochę okruszków ze stołu pańskiego, no to nie będą tutaj kąsać ręki, która im te okruszki rzuciła. W związku z tym wojna jest prawdziwym błogosławieństwem dla naszych umiłowanych przywódców i myślę, że oni nie życzą sobie, żeby ta wojna się szybko skończyła, <laughs> tylko żeby trwała jak najdłużej. Pan Marcin Kozłowski.
Szanowny panie Stanisławie, raz jeszcze używając terminologii Janusza Szpotańskiego, czy aby na pewno to Dick odnosi największe korzyści z toczącej się wojny? A może caryca 11 spija najsłodszy nektar, czy najsłodsze nektary? W wyniku sankcji brakujące artykuły mogą z czasem dostarczyć Rosjanom Chińczycy. Putin ponadto zakazał eksportu na zachód rzadkich materiałów i surowców, na przykład do produkcji telefonów komórkowych. Gdzie one teraz powędrują i to pewnie po niższych cenach. Wreszcie Dick, angażując się na wschodniej flance NATO, zapomina o zachodniej, to znaczy pacyficznej. Z tego, co pamiętam, Amerykanie mają zapisaną w doktrynie zasadę, według której żadne z mocarstw na wschodniej półkuli nie może uzyskać przewagi nad innymi, w związku z czym myślę, że wojna może potrwa dopóty, dopóki caryca Putina nie podupadnie zanadto na zdrowiu. No to o tym, że caryca Putina zapada na zdrowiu, to już słyszymy od miesiąca, a nawet od dłużej, odkąd się wojna zaczęła, a właściwie odkąd się zaczęły przygotowania do tej wojny. No, diagnozy są dwie. Jedna taka, że Putin zwariował, no ale to też jest choroba, tyle tylko, że umysłowa, a druga, że Putin ma raka. No i w związku z tym już teraz wszystko rzuca na jedną kartę. Tymczasem wydaje mi się, że tryki diki, to znaczy prezydent Biden, rzeczywiście chyba przywiązuje przesadną tutaj wagę do sankcji, bo sankcje mają to do siebie, że działają obosiecznie. Otóż no, w ramach karania Rosji banki rosyjskie i rosyjskie przedsiębiorstwa zostały odcięte od systemu SWIFT. No to wyglądało poważnie, ale jak caryca Putina odpowiedziała na to? Na dwa sposoby. Otóż po pierwsze wydała dekret, że według którego rosyjscy kredytobiorcy, którzy wzięli pożyczki w bankach zachodnich, a mają spłacać co najmniej 10 milionów rubli miesięcznie, mogą regulować swoje należności w rublach. W jaki sposób? A w taki sposób, że otworzą konto w którymś z rosyjskich banków i tam będą wpłacali te raty. No i tyle. I będą, że tak powiem, już rozliczeni.
Natomiast ponieważ na skutek sankcji zachodnie banki nie mają żadnych kontaktów z bankami rosyjskimi, no to około 500 miliardów dolarów w ten sposób może zniknąć z aktywów banków zachodnich. No to nie wiem, co to będzie, jak tak się okaże. Po drugie, caryca Putina wpadła na pomysł, żeby należności za rosyjską ropę i za rosyjski gaz były płacone w rublach. Proszę Państwa, wprawdzie pani Ursula von der Leyen powiedziała, że tu prędzej jej kaktus wyrośnie na dłoni, no ale no to jak jej wyrośnie na dłoni kaktus, to Putin może zamknąć kurek, zakręcić. No i co wtedy będzie? Wtedy Viktor Orban powiedział, żeby gdyby tak chciał się zastosować do wszystkich oczekiwań prezydenta Zełenskiego, to musiałby wyłączyć całą węgierską gospodarkę. No, w przypadku Unii Europejskiej to całej gospodarki wyłączyć by chyba nie było trzeba, no ale <laughs> sporą część gospodarki by trzeba było wyłączyć, więc myślę, że jakoś tam się z carycą Putiną będą wszyscy musieli dogadać. No a na razie właśnie dzięki tej zapowiedzi nagle wartość rubla, która była rzeczywiście niska, <laughs> zaczęła się podnosić. No widzimy, że sankcje działają obosiecznie. I wreszcie jeszcze jedna rzecz, to o której tu pan wspomina, że jeżeli na przykład zachodnie firmy sprzedające samochody, czy w ogóle różne inne rzeczy na znak protestu i pod naciskiem prezydenta Józia Bidena, który najwyraźniej też wykorzystał tę wojnę, żeby wziąć za twarz całą Europę, no to przecież one tam zainwestowały, zbudowały fabryki i były tam w Rosji nie po to, nie dla celów charytatywnych, tylko po to, żeby tam zarabiać pieniądze, korzystając z dostępu do bądź co bądź dużego rynku rosyjskiego. Jak się teraz wycofają, to Putin może te fabryki znacjonalizować albo sprzedać je Chińczykom, no i już te firmy nie będą miały do tego rynku dostępu być <laughs> może już na wieki. W związku z tym będą musiały się pożegnać z tymi zarobkami. Ciekaw jestem, jak długo to wszystko wytrzyma, ale to o tym się przekonamy, proszę Państwa, Jeżeli będziemy obserwowali sytuację, no i oczywiście jeżeli dożyjemy do końca wojny, a myślę, że dożyjemy, aż tak długo ona nie będzie się toczyła. I tym optymistycznym akcentem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.
Panie Stanisławie, po pierwsze chciałbym zapytać o pożyczkę, ewentualnie pożyczki, które idą z Polski do Stanów Zjednoczonych. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, nasze biedne państwo pożycza na <clears throat> największej potędze tego świata 40 milionów dolarów. Miliardów, przepraszam, dolarów. Także podtrzymujemy biedotę amerykańską. To jest jedna rzecz. Chciałbym zapytać, jaki pan ma stosunek do tego i co to tak naprawdę, o co w tym chodzi, dlaczego my pożyczamy pieniądze Stanom Zjednoczonym, to raz. A dwa, chciałem zapytać, jak to się stało, że wojska amerykańskie, <clears throat> nie mając podstawy prawnej do <clears throat> paradowania po polskich miastach i ulicach z bronią palną, dopuściło się tego. Powtarzam, myślę, że każdy obywatel zatroskany bezpieczeństwem swojego miasta i obywateli miał prawo na przykład wezwać policję i zażądać rozbrojenia tychże, <clears throat> prawda, wojaków. Oni mieli prawo sobie przyjść na jakiś festyn, prawda, rozbrojeni, pokazać się, robić zdjęcia, natomiast paradować w pełnym rynsztuku z przeładowaną bronią, no to ja uważam, że jak to już pozwoliłem sobie publicznie określić, przeskoczyliśmy z USSR na USA. Więc po pierwsze pożyczka, dlaczego, o co w tym wszystkim chodzi? Po drugie, jak to się stało, że społeczeństwo polskie nie reaguje na uzbrojonych, prawda, przepraszam, amerykańskich, tak, znanych morderców na świecie. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, z jakiej przyczyny nazywa pan tych żołnierzy, którzy akurat w Polsce się pojawili, znanymi mordercami.
Znaczy ja generalizuję z całym szacunkiem, są to mordercy, terroryści.
Proszę pana, nie. Ja zawsze staram się unikać zasady odpowiedzialności zbiorowej. Jeżeli pan zna ich z nazwiska i wie pan, który się jakiego morderstwa dopuścił, to rzeczywiście powinien pan natychmiast zawiadomić policję. Jeżeli policja się odważy ich aresztować, to oczywiście powinna to zrobić. Natomiast myślę, że obecność tych żołnierzy wynika z porozumień międzynarodowych, jakie Polska w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego zawarła ze Stanami Zjednoczonymi. Także mnie specjalnie ta obecność ani nie dziwi w związku z tym, ani nie gorszy. Więc można Można oczywiście mieć rozmaity stosunek do tego, czy udział Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim jest dla Polski korzystny, czy nie. Natomiast dopóki Polska w tym sojuszu pozostaje, to wynikają z takich porozumień rozmaite zobowiązania. I to trzeba po prostu podchodzić do tego bez jakichś takich emocji ani pozytywnych, ani negatywnych, tylko spokojnie, no i tyle.
No ale panie Stanisławie, czyli żołnierz amerykański czy żołnierz NATO może paradować podczas pokoju po polskich miastach z przeładowaną bronią, gdzie mamy ustawę o broni palnej?
Proszę pana,
Czyli oni są wyłączeni z tego prawa?
być może, że może. Wie pan, jest znacznie ciekawsza sytuacja, która przynajmniej z punktu widzenia prawnego jest jeszcze mniej jasna niż ta, bo tutaj można się dopatrywać, jak powiadam, obecność tych ludzi i w takim charakterze może wynikać z porozumień międzynarodowych w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Natomiast mamy do czynienia z zupełnie inną sytuacją, kiedy na przykład funkcjonariusze izraelskiego Mossadu, też uzbrojeni, towarzyszą rozmaitym wycieczkom turystycznym do Polski. No i policja, nawet były przypadki, kiedy policja próbowała tam interweniować, no to została natychmiast brutalnie skarcona i nasze władze na to nie zareagowały. Więc nie wiem, czy tam jakieś porozumienia międzynarodowe w tym względzie są.
Ja takowych nie znalazłem.
No ja też nie znam. Natomiast jeśli chodzi o żołnierzy amerykańskich, to mówię, taką podstawą mogą być porozumienia zawarte w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego i tyle. Wie pan, musiałbym wszystkie takie porozumienia prześledzić, co tam na przykład minister Macierewicz na ostatnim szczycie NATO uzgodnił, czy na przykład mogą tak sobie jeździć, czy nie mogą. Jeśli mogą, jeśli polskie władze na to wyraziły zgodę, no to wyraziły i tyle.
Była interpelacja w Sejmie, nie pamiętam którego z posłów Ruchu Narodowego, z zapytaniem do ministra Obrony Narodowej, ministra Sprawiedliwości.
No.
Odpowiedzi nie było. Odpowiedzi nie ma do dziś.
No to mam nadzieję, że będzie, wie pan, bo Ministerstwo Obrony Narodowej zgodnie z regulaminem Sejmu ma obowiązek udzielania odpowiedzi na interpelację, jeśli taka się została skierowana.